Cześć i witam Was, z tej strony DDras, a w dzisiejszym materiale bardzo szybki poradnik dotyczący błędów w programie Path of Building. Od jakiegoś czasu dwa błędy bardzo mocno nas zaczęły męczyć, nas jako graczy PoE, i postaram się Wam powiedzieć, co powoduje te błędy, a także jak je naprawić. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, a teraz nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwszym błędem, który napotkacie na swojej drodze, to błąd Response code 301. Response code 301 odpowiada za to, że Path of Building nie może jakby wypełnić captchy, czyli po prostu jakby weryfikacji, czy dany użytkownik nie jest robotem. Jako że program Path of Building robotem jest, no to trzeba załatwić to w trochę inny sposób. Odpaliłem sobie tutaj jakiś poradnik z forum, żeby po prostu mieć jakiegoś poba pod ręką. Prawdopodobnie wrzucenie poba nie będzie generowało problemu 301, natomiast załóżmy, że ten link do Pastebina wam nie wchodzi. Po prostu wywala wam błąd i nie jesteście w stanie w żaden sposób zimportować tego buildu. Wystarczy, że wejdziecie na stronę Pastebina i skopiujecie cały ten gigantyczny kod, czyli oczywiście robimy sobie Ctrl C, przechodzimy do poba, klikamy Import Export Build i w tym miejscu wklejamy cały ten kod, czyli Ctrl V. Oczywiście jeżeli chcecie zimportować do nowego buildu, dajecie Import to a new build i wasz build zostaje zimportowany. Kolejnym błędem, który chcę omówić, jest błąd 404. Oczywiście wielu jakby użytkowników internetu wie, czym 404 jest, natomiast jest to kod, który sprawia, że coś nie istnieje. Czyli w momencie, kiedy skopiujemy sobie tego pastebina i będziemy chcieli go sobie tutaj wkleić, wywali nam błąd 404. Jest to spowodowane tym, że Pastebin ostatnimi czasy trochę zdenerwował się na graczy PoE, którzy importowali bardzo dużo bardzo długich tekstów, zalewając po prostu serwery Pastebina. Przez co wszystkie rzeczy, które tak naprawdę zaczęliśmy wrzucać, jak możecie zobaczyć teraz, są not found. Po prostu z automatu wszystkie nasze poby zostają usunięte. Jeżeli chcecie zimportować build, który ma błąd 404, niestety tutaj jedyne, co wam pozostaje, to zwrócić się do twórcy buildu i poproszenie go, aby zrobił to inną metodą. Możecie sobie wejść na przykład na dokumenty Google, które macie za darmo, jeżeli posiadacie konto Google. No i tutaj również wklejamy ten strasznie długi link, no bo inaczej się tak naprawdę nie da. Czyli po prostu cały ten link i wysyłamy, ktoś sobie to skopiuje i wrzuci do poba. Natomiast taka metoda, która będzie przyjemniejsza dla użytkowników odbierających build, to po prostu założenie konta na Pastebinie. W momencie, kiedy będziecie mieli konto na Pastebinie, możecie robić te nasze poby bez żadnego problemu. Ustawiacie sobie, wklejacie oczywiście sobie cały ten długi kod. W miejscu paste expiration powinno być never, paste exposure może być public. Tutaj nadajecie nazwę, test build forum I dajecie Create New. W tym momencie mamy gotowy PoB, który nie zostanie w żaden sposób usunięty, ponieważ jest zrobiony przez osobę zalogowaną. No i oczywiście dzięki temu będziemy mogli wkleić sobie ten nasz link i zimportować POBa. W momencie, kiedy oczywiście będziecie chcieli wygenerować ten link dla kogoś, czyli ten bardzo długi link, to klikacie po prostu przycisk Generate i dajecie copy, przez to kopiuje wam cały ten gigantyczny kod. Nie klikamy już przycisku Share with Pastebin, ponieważ on i tak wywali nam błąd 404. Być może uda się dzięki programowi PoB na przykład logować do Pastebina za pośrednictwem programu, ale to dopiero może w przyszłości, przez co nie będzie trzeba robić tych wszystkich uciążliwych rzeczy. Natomiast aktualnie niestety musimy trochę pocierpieć ze względu na problemy ze stroną Pastebin. Ostatnim takim bardzo częstym błędem i z bardzo prostym rozwiązaniem jest błąd, który wygląda mniej więcej w ten sposób. Nie mówię, że to jest akurat ten błąd, bo ciężko mi było jakby wygenerować ten rodzaj błędu. Natomiast w momencie, kiedy pierwszy raz pobraliście program Path of Building i importujecie swój pierwszy build, może wam się pojawić coś takiego, ewentualnie coś bardzo podobnego. Prawdopodobnie to nie jest wina samego buildu, czy tego, co wkleiliście, a tego, z czego korzystacie. Ponieważ już od jakiegoś czasu większość graczy korzysta z programu Path of Building, ale zmodyfikowanego przez Local Identity, czyli wersja Fork. Oczywiście w opisie zamieszczę Wam link do tego POBa, jeżeli nie korzystacie z niego, jeżeli macie właśnie takie problemy. Dodam tylko tyle, że oczywiście poza tym, że on oblicza znacznie większą ilość rzeczy, lepiej wspiera różne buildy, wspiera więcej itemów, no to jest jeszcze na bieżąco aktualizowany, co za bardzo się już nie dzieje w wersji od OpenARL-a, a więc pierwotnego twórcy programu Path of Building. Dlatego polecam ściągnąć sobie wersję Fork i będzie wszystko cacy. Tymczasem to tyle i tak się troszeczkę rozgadałem, ponieważ jak sami widzicie, były to proste błędy z prostymi rozwiązaniami, natomiast mam nadzieję, że ten szybki poradnik Wam pomógł. Na sam koniec oczywiście chciałem podziękować wszystkim moim wspierającym. Pozdrawiam wszystkich niezależnie od poziomu wspierania. Na ekranie wyświetlają Wam się wspierający na poziomie Minotaur, Phoenix oraz Chimera. Z poziomu Phoenix chciałem pozdrowić Pou Bunny, Baltiego 390 oraz ICQ. No i na poziomie najwyższym, na poziomie Chimera, niepowstrzymane od 3 miesięcy KRZ WDZ, do którego dołączył jeszcze Lansin oraz Belalut. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wspieranie na tak wysokim poziomie, naprawdę wiele to dla mnie znaczy. Pozdrawiam Was cieplutko. Tymczasem to tyle, widzimy się na transmisjach na żywo, które odbywają się tutaj na YouTubie. Pozdrawiam wszystkich, dzięki za uwagę i cześć.